No i witam was. Tutaj mam zjadacza serka, który wam obiecał, że zje serek, także Eddward jest tu ze mną. I w międzyczasie, kiedy Eddward je serek, ja powiem wam, że udało nam się wreszcie zebrać te 14 tysięcy, także idziemy tylko dalej. Zostało nam 3295 zł, żeby przebić GSPS Dzieciom 2021, także oby tak dalej. Jedziemy mocno, to jest drugi dzień, a my już mamy tak dużo. Więc tak, smacznego Eddward, piękny run, udało nam się, nawet prawie była morelowa kraina, ale nie zadziałała niestety. I jak Eddward zje, to przyjdzie do was z kolejnym runem, Pingwinek Kelvin, udało wam się go odblokować, więc będziemy mieli kolejnego prawie KO. 6 poziomów z tego, co się dowiedziałem. Ostatni poziom to jest skopiowany boss, tylko reskin. To jest wszystko, czego się dowiedziałem w tym momencie. Także Eddward pewnie...
No jakby nie cała gra była praktycznie reskinem Kangur Kakao, no nie?
No okej, więc kolejny KO. Także mamy kolejnego KO, będzie znowu skakanie. A już jutro mamy Cupheada i brakuje wam tylko 463 zł, żeby Luigiemu zrobić trochę na złość i zmienić mu kategorię na hater percent, czyli żeby mógł tylko używać peashootera i praktycznie niczego więcej. Także jeżeli chcecie mu utrudnić poranek, brawo Eddward.
Dziękuję bardzo.
Obiecał i zrobił, tak? Więc jeśli chcecie Luigiemu utrudnić trochę życia, brakuje wam 463 zł oraz możecie mu wybrać zakończenie. W tym momencie wygrywa walka z diabłem, więc jeżeli chcecie zobaczyć walkę z diabłem, jest 41 zł, ale jeśli wolicie, żeby miał jednak trochę lżej i tylko oddał kontrakty, to w tym momencie jest 0 zł, także wolne do zesnajpowania.
Jak to, zero w ogóle litościwych osób?
Nikt nie chce.
Ojej.
Dosłownie mamy... Obie licytacje są tylko po to, żeby Luigi miał trudniej. I w tym momencie wszyscy chcą, żeby Luigi miał trudniej, więc jest świetnie.
No w sumie coś w tym jest, ale jednak ktoś musi się litościwy znaleźć, więc to też polecamy.
No tak.
No jakby nie patrzeć, po to jest właśnie Bid War.
Także... Dokładnie, więc jeżeli chcecie jednak Luigiemu troszeczkę ułatwić życie, to pewnie hater percent myślę, że dacie radę, 463 zł, ale walkę z diabłem możecie mu odpuścić, 0 zł w tym momencie. Mamy również od Eddwarda potem Repentance, tak? Dobrze powiedziałem? Tak, wiedziałem, że to źle powiem.
Repentance, The Binding of Isaac.
Także tutaj też macie integrację z czatem Twitcha. Chcesz coś powiedzieć o tym więcej, to by się działo?
W sumie mogę to podsumować w jednym zdaniu. Chaos. Istny chaos, ponieważ będziecie mieli możliwość wtedy wybierać, czy będą się pojawiały dane przedmioty, będziecie mogli je zabierać, tworzyć przeciwników, rzucać eventy, zabierać pick-upy. Dosłownie cały czas coś się będzie działo.
Tak, więc jeśli chcecie Eddwardowi też utrudnić życie, zjadł serek dzisiaj dzielnie, ale jutro możecie mu trochę dokopać w kość. Także śmiało, brakuje nam 489 zł do tego, żeby zintegrować was i Eddwarda jutro, który będzie nam pokazywał Isaaca.
No i co, Eddward, jesteś gotowy w takim razie na swój run?
Nie, ale i tak będę robił.
Okej, więc w takim razie, jeżeli Eddward, myślę, że już możesz się iść przygotować. Dzięki ci, że wpadłeś, dziękujemy ci za piękny serek. A w tym czasie, jak on się przygotuje, ja wam pokażę jeszcze, jakie nagrody możecie wygrać. Także mamy oczywiście gierki. Najlepsze jest to, że mamy tutaj całą zwierzyniec w ogóle. Także mamy Kirby'ego, zadyszkę i inne gierki. Także jeżeli chcecie, zobaczcie na GSPS nagrody. A tymczasem widzę, że Eddward już jest gotowy. Także żegnam się z wami ja i mój piesek tutaj. I trzymajcie się w takim razie i bawcie się dobrze.
Dzień dobry wieczór po raz kolejny, ja jestem Eddward i teraz zapraszam Was na grę, którą udało Wam się odblokować dzięki Waszym donacjom, czyli Pingwinek Kelvin w kategorii Any Percent. Przyznam się, że on już jakiś czas temu na GSPS-ie był, ale prawda jest taka, że ta gra miała swój renesans na przełomie tego i poprzedniego roku. Po prostu dużo się zmieniło, dlatego już za sekundkę ruszamy. Zaczynamy odliczanie. 3, 2, 1 i start. I jedziemy od razu z Pingwinkiem Kelvinem. Pierwszy poziom i od razu już się dzieje, ponieważ już w pierwszych sekundach musimy wyjść out of bounds. Ta gra w tym momencie, obecny rekordzista osiąga czas, który jest szybszy od Super Mario Bros. Na NES-a w kategorii Any Percent. Więc naprawdę tutaj wiele optymalizacji zostało zrobionych. Pierwsze runy tam, oj, ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy ta gra miała rekordy w 6 minutach. Oj, oj. Niestety się zdarzyło, <laughs> mała wpadka, ale jesteśmy na takie sytuacje przygotowani. Jakby nie patrzeć, EST na wszelki wypadek jest dłuższy. Gdyby nie fakt, że pingwinie, daję ci teraz jedną małą prośbę, jeden rozkaz praktycznie. No, jeżeli się nie będziesz chciał słuchać, to się nie dogadam. Dobra, jeszcze raz spróbujemy, po prostu źle wykalkulowałem jedną odległość i zaraz weźmiemy się za najważniejsze skipy, jakie mamy, ponieważ tak naprawdę druga połowa gry zyskała największą optymalizację, jakie tylko można było sobie wyobrazić. O, i w tym momencie lądujemy sobie na tej oto zjeżdżalni wodnej. Możecie odpalić sobie motyw slidera z Super Mario 64. Pingwinek Kelvin, jeżeli chodzi o sterowanie, jest dużo, dużo bardziej, powiedzmy, prosty, bardziej intuicyjny niż Kangurek Kao, ponieważ tutaj, żeby przemieszczać się szybko, po prostu trzymamy Slide i na tym brzuszku jedziemy sobie do samego końca poziomu. Nie mamy strafe jumpingu, nie mamy takich rzeczy, po prostu teraz jedziemy. Właściwie teraz nawet nie muszę nic zrobić, tylko lewo, prawo, żeby móc dojechać jak najszybciej, najszybszą, najprostszą drogą do końca. I skoro sobie tak będziemy jechać, póki tutaj nie dzieje się jeszcze więcej, to mogę oddać na chwilę głos do studia, bo myślę, że coś będzie do powiedzenia.
Oczywiście mamy 50 zł od Gołębiowskiego, Pingwinek Kelvin, POG. Mamy również 9 zł od Elchantrosa. Chciałbym pozdrowić Eddwarda, niech moc RNGesusa będzie z tobą. Obydwie te donacje poszły na integrację z czatem Twitcha w Isaacu. I mamy również dwie piąteczki, jedną od Sary Ayamo. Eddwardzie, dla ciebie pozdrowienia od śpiącej Dorki. Możesz powiedzieć o tym, jak robiłem bananowy labirynt pod alarmy na... A dla ludzi z czatu, dejcie pieniądze na Republikę Mamona. To jest jedyna prawilna piosenka na zakończenie, bo jest ona pisana dla pieniędzy. I faktycznie idzie to na Mamonę do śpiewania podczas przemowy końcowej. I jest też piąteczka od kolegi. Liczę na wiele pobitych rekordów czasowych, jak i zebranych pieniędzy. Razem możemy wiele.
Bardzo dziękuję za wszystkie wpłaty, które były. Nawiążę tutaj do tego, co Sara napisała. Otóż tak, okazało się, że ona ma bardzo podobny głos do Papatki, dzięki czemu jeden z komunikatów u nas na Twitchu dosłownie jest bardzo rzadki i akurat ma jej głos. A teraz wracamy do pingwinka Kelvina. Mamy poziom trzeci, czyli sekwencję ucieczkową przed... Ja, w sumie bardzo dobre pytanie, bo teoretycznie tutaj powinno coś mnie gonić, ale zdążyliśmy już to wyprzedzić w pierwszych 5 sekundach. Dlatego teraz jedziemy prosto, ale jest przed nami jedna bardzo trudna przeszkoda. Tą przeszkodą jest ten most, więc wykorzystam checkpoint, który mam, ponieważ możemy sobie tutaj postawić checkpoint w dowolnym momencie poprzez Enter. Na całe szczęście most nie popsuł mi planów, ale teraz zaczynamy poziom czwarty i od tego tak naprawdę zaczyna się cały run. Zaczynamy sztuczkę, która powiedzmy jest tak skomplikowana jak niektóre cap jumpy w Super Mario Odyssey. Otóż będziemy chcieli pominąć część tej wieży. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jeden dodatkowy i proszę bardzo, w tym momencie nie dość, że wykonaliśmy sidestep, to jeszcze extended sidestep. Te dwie sztuczki, które mieliście okazję zobaczyć, zostały odkryte dosłownie chwilę po tym, jak ta gra zaczęła mieć swój renesans. Sidestep działa bardzo dziwnie, jeżeli zejdziemy z danej platformy, jakiejkolwiek, w przestrzeń i zejdziemy w prawo, to nie działa w lewo, to działa tylko w prawo, to pingwinek praktycznie w ogóle nie traci wysokości, dzięki czemu możemy niektóre dziury przejść dużo szybciej. A do tego Extended Jump. Jeżeli jest skok, który jest do punktu, który jest troszeczkę niżej, to poprzez Extended Jump możemy troszeczkę sobie tę odległość przedłużyć, a ten Extended Jump to jest po prostu spin w powietrzu. Będziemy mieli jeszcze okazję zobaczyć go później. I tutaj nie powinienem się aż tak bardzo chwalić, ale cieszę się, że przynajmniej w tej grze mogłem dołożyć swoje 5 groszy albo 5 złotych, chyba że ktoś będzie chciał zaraz rozpocząć kolejny pociąg donacji. Ponieważ zarówno Out of Bounds, które za chwilę zobaczycie, jak i ten sidestep zostały odkryte przeze mnie. Teraz wychodzimy po raz kolejny out of bounds, pomijamy cały poziom, ale będzie jeszcze kwestia tego, że trzeba będzie wrócić in bounds. Teraz jak my to zrobimy? Rekordziści robią to zdecydowanie szybciej, ale ja to robię bezpiecznie i cholipka po to wynalazłem ten sidestep, żeby móc z niego korzystać. Wybierzemy się dokładnie do tego punktu i teraz wykonamy sidestep w tę stronę. Jest on dużo wolniejszy i jeszcze spowoduje, że bardziej spadamy. Ale tutaj mogę sobie troszkę polewitować i wylądować bezpośrednio u bossa. Barto skip. Na samym początku planszy mamy odrobinę klatek nietykalności, dzięki czemu mogłem przejść przez te lasery i od razu walczyć z złym doktorem Grzałką, który chce tam roztopić lód i coś tam, coś tam. Nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ w tym momencie czas. Jest! O jeny. Bałem się, że z powodu tego początku nie zmieszczę się w estimate, ale mamy 5,58. Obecny rekord to jest bodajże 4,42, odliczając minimalne loady, bo to jest tam w granicach jednej sekundy. Więc w tym przypadku chciałbym jeszcze pozdrowić całą tabelę speedrun.com, jeżeli chodzi o Pingwinka Kelvina, i zachęcam was też do wszystkich oglądających do zajrzenia na tę stronę i zobaczenia tych wszystkich runów, ponieważ to są ludzie, którzy no po prostu sprawili, że ta gra jest milion razy lepsza do runowania niż była wcześniej. A ja w tym przypadku mogę jeszcze oddać na chwilę głos, jeżeli coś jest do przeczytania.
A pewnie, wskoczyła nam jeszcze dyszka od Lotrowca. W komentarzu jest tylko uśmieszek, prawdopodobnie taki troszeczkę złowrogi uśmieszek, ponieważ idzie ta dyszka na integrację z czatem Twitcha w Noicie.
Uuu, dobry wybór. No, w takim przypadku ja mogę wam podziękować za dzisiaj. Zapraszam was oczywiście na kolejne runy, zapraszam was do wpłacania, a jeżeli będziecie chcieli z jakiegoś powodu zobaczyć jeszcze mnie, no to będą kolejne runy jutro, więc dziękuję i do usłyszenia.
I'll be here waiting.
I'll be here waiting.